Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Skraplacz klimatyzacji w Land Rover Discovery cztery z lat dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące czternaście to kluczowy element systemu chłodzenia, który odpowiada za kondensację czynnika chłodzącego. Z czasem może ulec uszkodzeniu przez wyciek, korozję czy mechaniczne uszkodzenia. Aby wymienić ten komponent, najpierw upewnij się, że samochód jest wyłączony i zabezpieczony. Następnie usuń z przestrzeni klimatyzatora wszelkie przegrody, by uzyskać dostęp do skraplacza. Warto zabezpieczyć przewody chłodnicze, używając ręcznych narzędzi, takich jak klucze imbusowe i śrubokręty. Zdejmij wentylator oraz osłony, a następnie rozłącz przewody elektryczne. W razie potrzeby odkręć mocowanie skraplacza, starannie notując jego położenie i sposób montażu. Po usunięciu starych części wstaw nowy skraplacz, upewniając się, że wszystkie połączenia są szczelne. W razie potrzeby dokręć dodatkowe elementy mocujące. Po reinstalacji paneli i wentylatorów, sprawdź działanie klimatyzatora, obserwując obecność skroplin i poprawność działania wentylatora. Pamiętaj, że przed montażem warto sprawdzić instrukcję obsługi samochodu, aby uniknąć błędów. Gdzie kupić ta część? W wielu specjalistycznych sklepach lub w sieci dostępne są oryginalne i kompatybilne wersje skraplacza. Pamiętaj, że jakość materiału wpływa na trwałość. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.